Razie wydaje mi się, że to jest rzecz niesłychanie trudna. Krzysztof Głowiński jest w zarządzie oddziału warszawskiego Stowarzyszenia Dziennikarzy, a ja jestem członkiem zarządu głównego Stowarzyszenia Dziennikarzy. Od czasu do czasu o tym rozmawiamy. Funkcjonuje coś takiego jak Rada Etyki Mediów, która usiłuje od czasu do czasu w tej kwestii zabrać głos. Czasem sensownie, czasem mniej sensownie, ale ona jest uznawana za ciało złożone ze starych idiotów, na dodatek o prawicowych skłonnościach, więc jest obśmiewana regularnie. Jakkolwiek parę pożytecznych rzeczy powiedziała. No jednym słowem to jest dramatyczna sprawa. Wydaje mi się, że właśnie żadne środowisko nie chce się samoregulować, ale jeszcze nie wiem, czy w ogóle na jakimkolwiek wydziale dziennikarstwa w Polsce uczą czegoś takiego jak etyka mediów. No w Stanach... Słucham? Jak? Nie wiem.
Ale kto uczy?
Być właśnie. W Stanach Zjednoczonych uczą tego i jest masę prac na te tematy, ale ja byłem na przykład znowu, ja poszedłem z takim pomysłem, żeby, nie będę tutaj mówił w jakiej szkole dziennikarstwa prywatnej, że może byście przedmiot etykę mediów wzięli i zostałem wyśmiany z tym pomysłem. Zostałem wyśmiany, że to jest po prostu wszystko subiektywne, że to nie ma co, że tego... Ja powiedziałem, że nikt się do tego nie będzie stosował, że to jest taki idealizm. Ja mówię, no do 10 przykazań też się ludzie nie stosują, ale jednak uczą tego i to się do czegoś przydaje. No nie mordujemy się przynajmniej na co dzień, prawda? Więc podobnie z tą etyką dziennikarską. Może by było tych plagiatów troszkę mniej, prawda? I różnych innych.
To jest piękna anegdota z Komisją Etyki, w której Gazeta Wyborcza była współzałożycielem i kiedy na warsztat został wzięty pierwszy tekst Gazety Wyborczej i wynik był niekorzystny, Gazeta Wyborcza wystąpiła z Komisji Etyki Mediów, właśnie zaczęła dorabiać gębę swoim zresztą byłym współpracownikom szanowanym powszechnie do tego momentu, jak na przykład Magdalena Bajer, prawda, że to jest właśnie prawicowa jaczejka ideologicznie atakująca.
No dobra, już skończę.
Co więcej, prawnicy Agory wysyłali pisma zakazujące zajmowania się Komisji Etyki tekstami gazety, skoro ona nie jest członkiem Komisji Etyki Mediów. Ostatnio, to ja wiem, bo ja jestem z organizacji, która była jednym z fundatorów Komisji Etyki Mediów, Następnie poprzez Izbę Wydawców Prasy zaproponowali przejęcie Komisji Etyki Mediów po to, żeby poprawić jej, jak napisano, wiarygodność środowiskową, to wydawcy mieliby badać etykę mediów, czyli pracodawcy swoich dziennikarzy. No i teraz nagle otwieram pewnego pięknego dnia gazetę i oczom nie wierzę, na pierwszej stronie jest relacja z werdyktu Komisji Etyki Mediów z pochwaleniem, z pokazaniem, jakie to ważne ciało, dlaczego, bo Komisja Etyki Mediów potępiła film Pospieszalskiego.
A jeszcze jedno słowo o cenzurze. Oczywiście, że każde medium ma swoją jakąś tam tak zwaną linię polityczną. I w związku z tym pewne materiały ogłasza, innych nie ogłasza, prawda, coś tam wytnie. I tego. Natomiast ja protestuję przeciwko używaniu słowa cenzura, dlatego że cenzura to było coś tak różnego od tego, że komuś ktoś tam wytnie w tekście coś. Cenzura to był przecież mechanizm polityczny tak potężny, o czym państwo, którzy z nią nie mieli do czynienia, nie macie po prostu zielonego pojęcia. Zielonego pojęcia. To, co jest dzisiaj, no to są właśnie takie ułomności. Ale to nie można tego słowa nazywać, bo to odwołuje się do czegoś zupełnie innego. To jest tak, jakby CBA porównywać z Gestapo albo z KGB. No.
Ja myślę, że tu jeszcze podkreślę, chodziło o to, że to reklama była ocenzurowana, czyli ktoś płacił i jemu z tego, co on chciał wykupić, ucięli.
To nie jest to samo. Nie, to ja uważam, że gazeta czy medium ma prawo odmówienia zamieszczenia reklamy.
To jest...
Nie powinni jej zamieszczać. Choć nie, my nie chcemy i koniec.
Ja muszę odpowiedzieć w jednym zdaniu, bo reprezentuję Instytut Dziennikarstwa, gdzie są zajęcia z etyki i zdaje się, że były zawsze i mam nadzieję, że zawsze będą. Ja osobiście ich nie prowadzę, bo mam inną specjalizację, natomiast co roku na zajęciach z retoryki omawiam dialog Gorgiasz Platona i tam jako studium przypadku tego dylematu, o którym pisze Platon, stawiam dziennikarza, który dostaje polecenie, żeby napisać taki artykuł, żeby było tam komuś dobrze. I co on robi w tej sytuacji, kiedy dostaje takie polecenie? Ponieważ ten eksperyment prowadzę już od 18 lat, no to mogę powiedzieć, że troszkę się to ostatnio rozmiękczyło. To znaczy studenci, którzy zwykle była przewaga grupy pryncypialnej, oczywiście to deklaracja, ale jednak było to krzepiące. Ostatnio ta równowaga się trochę zachwiała, no i pojawia się taki pogląd coraz mocniej, że no na początku to trzeba jednak, żeby się przebić, to trzeba tam trochę tego karku nagiąć i to jest smutne. Tutaj jest Julek, który ze mną studiował. I chciałem zakończyć anegdotką właśnie z okresu studiów. To było jeszcze przed 89 rokiem, kiedy zacząłem studia właśnie dziennikarskie. I tam był taki przykład omawiany z prasy międzywojennej.
Jak to tak zwane rewolwerowe wówczas pisma, jak nic się nie działo ważnego, to któreś z tych pism miało takiego wodza afrykańskiego, który mieszkał na równinach i jak tam nic się nie działo, to on schodził z tych gór i atakował osadników. I jak już zupełnie nie mieli czym wypełnić tej gazety, to tego wodza zawsze ściągali. No więc mam takie wrażenie po już 20 iluś latach, że w tej chwili to ten wódz po prostu jest dyżuruje, on tylko ciągle z tych gór ściga i jak ktoś nie wyjmie łba świni, to po prostu nie ma w ogóle tematu. I żeby zakończyć pozytywnie, właśnie ja też taki łeb świni tu przyniosłem. Zaraz pokażę, żeby nasza rozmowa została odpowiednio zmediatyzowana. A to jest, proszę Państwa, Burza Szekspira w tłumaczeniu Baraniczaka. I teraz ciekawe, czy to kogoś zanęci. Czy kultura też jest tematem. Proszę, tak na koniec chciałem sobie zażartować.
Bardzo serdecznie dziękuję. Przepraszam, że byłam niedobrym cenzorem, interweniowałam kilkukrotnie, ale temat był na tyle ciekawy, że myślę, żebyśmy tu siedzieli bardzo długo. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za to, że mogliśmy panów wysłuchać. Dziękuję bardzo, wszystkim życzę udanego wieczoru.